Dzisiaj pojawia się na rynku głównym. Witam spółkę w osobach prezesa zarządu pana Cezarego Kozaneckiego. Uprzejmie proszę o brawa dla pana prezesa. Oraz pana Dariusza Koreckiego, wiceprezesa zarządu Synektik S.A. Jeszcze zanim przejdziemy do tej głównej ceremonii, do tej bardzo ważnej ceremonii dla spółki, chciałem powiedzieć kilka słów, dosłownie kilka słów o spółce, dlatego że uważam, że rzeczywiście zdecydowanie warto. Od początku funkcjonowania spółki na naszym rynku, dla przypomnienia, spółka debiutowała na rynku NewConnect, stopa zwrotu wyniosła 167%, więc zdecydowanie warto było zainwestować w spółkę. Widać, że jest dobrze zarządzana. Jednocześnie spółka również wykorzystała to, że była na rynku giełdowym i dwukrotnie podnosiła kapitał. Pierwsza emisja, jaką uplasowała już po debiucie na giełdzie, wynosiła 12 milionów złotych, druga emisja 30 milionów złotych. Mam nadzieję, że pojawią się kolejne emisje i spółka będzie wzrastała też w takim tempie w przyszłości. Widzę, że również dzisiaj kurs jest na zielono, 6,59, co też nie jest regułą, także rzeczywiście bardzo imponujące wyniki i myślę, że spółce naprawdę należą się za to gorące brawa. Życzę tego, żeby również w przyszłości w taki sposób właśnie spółka już na rynku głównym funkcjonowała. A teraz chciałbym poprosić do mównicy pana Cezarego Kozaneckiego, prezesa zarządu Synektik. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo za te słowa. Szanowni Państwo, <clears throat> witam serdecznie na uroczystym otwarciu pierwszego dnia notowań akcji spółki Synektik S.A. na rynku regulowanym Giełdy Papierów Wartościowych. Chciałbym powiedzieć, że dziś po ponad 3 latach obecności na NewConnect przyszedł czas na kolejny przełomowy moment w historii naszej firmy. Rzeczywiście z poczuciem i dumy, i satysfakcji możemy stwierdzić, że wypełniamy deklarację złożoną w momencie debiutu na rynku alternatywnym. Zaznaczyliśmy wówczas, że jednym z naszych celów jest przejście na rynek regulowany w ciągu 3 lat i tak się też dzisiaj dzieje. Cieszymy się więc bardzo z tego sukcesu, patrzymy z nadzieją w przyszłość, bo przed nami kolejne wyzwania i kolejne cele do osiągnięcia. Sytuacja branży medycznej, w której działa Synektik, sprzyja prognozom pozytywnym. Zarówno międzynarodowy, jak i rynek polski diagnostyki obrazowej, w tym medycyny nuklearnej i radiofarmaceutyków, rozwija się obecnie bardzo szybko. Wskazuje się, że za 2 lata światowe zapotrzebowanie na urządzenia typu PET, czyli pozytonowej tomografii emisyjnej, do których produkujemy przecież i dostarczamy radiofarmaceutyki, ma być aż dwukrotnie większe niż jeszcze kilka lat temu. Urządzenia te wykonają docelowo ponad 5 milionów procedur. Również w Polsce zniesienie limitów w onkologii, które zapowiedział rząd, z pewnością zwiększy dostępność do badań, liczba wykonywanych badań diagnostycznych wzrośnie, a więc i zapotrzebowanie na radiofarmaceutyki także. Ośrodki będą mogły przeprowadzić nawet kilkadziesiąt procent więcej procedur niż ma to miejsce obecnie. Pamiętajmy, że wczesna diagnostyka onkologiczna oznacza niższe koszty leczenia, ale przede wszystkim większe szanse wyleczenia dla pacjenta. Dlatego też intensywnie pracujemy nad innowacyjnymi procedurami, nad produktami w zakresie onkologii i kardiologii. Wierzymy w możliwość eksportu naszych produktów. Kolejnym istotnym krokiem będzie akwizycja produktów i nowych mocy produkcyjnych w Europie, również w Europie Zachodniej. Szanowni Państwo, warto przy tej okazji wspomnieć o największych sukcesach z okresu naszej obecności na NewConnect. Synektik był w ciągu ostatnich 3 lat wielokrotnie nagradzany w najbardziej prestiżowych rankingach. Otrzymał m.in. statuetkę Gazelę Biznesu 2011 oraz nagrodę Diamenty Forbesa 2012. Rok później zostaliśmy docenieni przez gazetę giełdy Parkiet i inwestorów i w rankingu Byki i Niedźwiedzie zostaliśmy spółką 2013 z rynku NewConnect.
Pozwólcie Państwo, że wspomnę jeszcze o dwóch istotnych wydarzeniach z zeszłego roku. W listopadzie 2003, może wcześniej jeszcze, w listopadzie 2013 roku podpisaliśmy istotną dla nas umowę na zakup licencji na wyłączność i prowadzenie wspólnych prac badawczo-rozwojowych z izraelską firmą Hadasit Medical Research and Development. Pozwoli nam to na wejście na rynek radiofarmaceutyków kardiologicznych wart 2 miliardy dolarów rocznie. Jednym z naszych największych osiągnięć ostatniego roku, czy roku 2014, jest otwarcie w kwietniu tego roku Centrum Badawczo-Rozwojowego na terenie Wojskowego Instytutu Medycznego. Instytucja ta podniesie nasz potencjał badawczy i umożliwi intensyfikację prac nad własnymi produktami. Szanowni Państwo, dzisiejszy debiut na Giełdzie Papierów Wartościowych to czas podziękowań dla osób i instytucji, którym spółka zawdzięcza swój sukces i z którymi pragnie się tym sukcesem podzielić. Dlatego chcę w tym miejscu serdecznie podziękować inwestorom za zaufanie, pracownikom za zaangażowanie i ciężką pracę, partnerom biznesowym za aktywność i owocną współpracę. Podziękowania składam także na ręce obecnych na uroczystości przedstawicielom Domu Maklerskiego Trigon za wsparcie związane z naszą obecnością na rynku kapitałowym. Dziękuję również wszystkim, którzy wsparli nas przy debiucie na Giełdzie Papierów Wartościowych, szczególnie firmie BTMG. Szanowni Państwo, podsumowując, chciałbym powiedzieć, wprowadzamy dziś na rynek regulowany spółkę opartą na mocnych fundamentach, w bardzo dobrej kondycji finansowej i silnej pozycji na rynku. Kapitalizacja spółki i wyniki finansowe osiągnęły poziom odpowiedni dla spółek z rynku regulowanego. Oferujemy produkty i usługi o wysokim stopniu innowacyjności oraz działamy w niezwykle dynamicznej branży gwarantującej duże możliwości rozwoju. Przed nami kolejne wyzwania. Wierzę więc, że nasza konsekwentna wspólna praca przyniesie wymierne rezultaty, a akcje spółki okażą się rentowną inwestycją dla wszystkich inwestorów. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za uwagę.
Panie prezesie, a ja chciałem podziękować, że wybrał Pan Giełdę Papierów Wartościowych jako miejsce pozyskiwania kapitału. Także również z naszej strony bardzo to doceniamy i dziękujemy. A teraz, proszę Państwa, chyba najważniejszy moment dnia, czyli przekazanie, a w zasadzie zwrócenie statuetki <laughs> giełdzie, statuetki symbolizującej rynek NewConnect, Wivena, i przekazanie symbolu już dorosłego rynku giełdowego, czyli naszego transparentnego byka na ręce spółki.